Przechodzimy do punktu do punktu numer jedenaście. Oddaję głos do pani burmistrz.
Wojciech Paszkiewicz tylko kłamie nas.
Nie kłamie, tylko
Wprowadza w błąd.
Proszę Państwa, bardzo ważna uchwała, którą mamy obowiązek podjąć w związku z zmianą prawodawstwa w naszym kraju, czyli jednomandatowe okręgi wyborcze. Praca trwała dosyć długo, pracował nad tym zespół pod kierunkiem pana sekretarza, który na pewno udostępni wszelkie informacje na ten temat. Nie było to łatwe, dlatego że zadanie było takie, żeby podzielić miasto na dwadzieścia jeden okręgów, żeby te okręgi były w miarę równomierne, jeśli chodzi o liczbę mieszkańców i też, żeby uwzględniały ewentualne przyszłe zmiany, żeby nie trzeba było na okrągło zmieniać okręgów. Dlatego, że żeby po prostu no, przyzwyczajać wyborców do stałych, do, do, do stałych okręgów. Dlatego w niektórych może być mniejsza liczba mieszkańców, to tam, gdzie zakładaliśmy rozwój, gdzie na przykład wiemy, że już jest w trakcie projektowanie budynku mieszkalnego, bądź też jest przewidywana sprzedaż nieruchomości. Tam, gdzie w każdym razie może wzrosnąć liczba ludności w najbliższych latach. Na pewno zmieni to bardzo przebieg wyborów w, w naszym mieście, zresztą no nie tylko, w całym kraju. Przebieg w tym sensie, że oprócz okręgów będą też obwody wyborcze, czyli będziemy głosować w poszczególnych obwodach i też one mogą się zmienić w stosunku do tego, co mamy do tej pory, dlatego będziemy musieli przeprowadzić dosyć dużą akcję informacyjną. Podejmujemy tę uchwałę teraz, ponieważ jesteśmy ograniczeni termina, terminami narzuconymi nam z góry. Ta uchwała była konsultowana, też był to nasz obowiązek z wojewódzkim komisarzem wyborczym. Tym niemniej oczekujemy od Państwa no, wszelkich uwag. Chciałam powiedzieć, że nie było to proste. Wydaje mi się, że, że ten układ, który w tej chwili jest zaproponowany, on jest dosyć przejrzysty i w miarę odzwierciedla wszystkie, wszystkie nasze zamiary, jeśli chodzi o rozwój miasta. Także staraliśmy się, no, żeby całe ulice były włączone do jednego okręgu, ale nie wszędzie się tak dało zrobić.
Także prosimy o pytania, panie sekretarzu, może pan przyjdzie tu do nas do stołu. A pan naczelnik, panu naczelnikowi dziękujemy. Jeśli nie ma pytań do pana naczelnika.
Oddaję głos dla koleżanek, kolegów radnych. Proszę bardzo, kto pierwszy, kto chce.
Od razu mówić.
Kolega Błaszkowicek, proszę bardzo.
Wyłącz. Słuchaj, ja odzwonię, jestem na sesji.
Ja myślę, że sytuacja wymusiła takie działanie. Trochę analizowałem te, ten układ tych ulic, no i wydaje mi się, że on jest taki chyba w miarę dobry, bo obejmuje pewne rejony bardzo zbliżone do siebie. Rozkład ilości mieszkańców jest też no, optymalny chyba z możliwych, no bo nie, nie sposób, żeby tam dobierać do równej liczby i gdzieś tam wyrywać jakiś część bloku lub, lub domek z innej ulicy. Także tutaj chyba się ktoś mocno napracował i ten wariant jaki jest, no to na te wybory do przyjęcia, a, a jak jakby coś nie grało, no to można potem na następne wybory zmieniać Radę, może podjąć decyzję o, o pewnych korektach obwodów. To dopiero praktyka chyba pokaże, jak to, jak to wypada.
Dziękuję bardzo.
Wyniki wyborów.
Kolega radny Iwaszkiewicz.
Ja również przeanalizowałem ten podział. Wydaje mi się, że nic tutaj nie można zmienić. Znaczy jest to zaproponowane chyba w sposób optymalny i nikt tutaj chyba nic lepszego nie wymyśli. Także pozostaje mi tylko to przyjąć.
Powinien być jeden okrąg
Ale właśnie chcę się do tego odnieść, ponieważ tutaj pojawiły się takie już głosy, że najlepiej by był jeden okręg w całym mieście i dwadzieścia jeden, e, tak, dwadzieścia jeden osób, które uzyskałyby największą liczbę głosów, zostałyby radnymi.
mandatów.
Uważam, że z wierzchu wygląda to na propozycję słuszną, ale po głębszym przemyśleniu jednak nie. Dlaczego? Dlatego, że preferowałoby to osoby, które już powiedzmy w samorządzie zaistniały. Uważam, że dopływ świeżej krwi zawsze jest potrzebny.
Ale to jest nic nie na przeszkodzie.
I nie, nie, nie. Poza tym pewne rejony miasta miałyby większy potencjał, że tak powiem, do głosowania niż, niż inne, więc uważam, że podział na okręgi jednomandatowe w ten sposób zaproponowany jest optymalny i lepszy niż jeden na całe miasto.
Dlaczego?
Dziękuję bardzo. Kolega Kiretosz.
Mamy różne zdania.
No ja zupełnie nie zgadzam się z moim przedmówcą. Uważam, że y, y, powinno być, powinno być y, miasto y, jednym okręgiem dwadzieścia jeden naj-, najwyższych wyników poparcia mieszkańców m-, miasta powinny wejść do Rady.
Na przykład
Y, może być taka sytuacja w związku z tym, co powiedziałeś, Wojtek, że na przykład w, w okręgu numer trzynaście Radny, kandydat uzyska na przykład, no powiedzmy sześćdziesiąt głosów i wejdzie do rady, a w okręgu numer czternaście uzyska powiedzmy jeden z kandydatów osiemset głosów i do tej rady nie, nie wejdzie. osiemset. Ja mówię celowo osiemset. Może być taki paradoks. Jest to, jest to sytuacja no paradoksalna, jak mówię. No ale widocznie uchwałodawca takie y, kryteria przyjął i nie wiem, czy to można przyjąć, y, czy to można zmienić po prostu.
Dziękuję bardzo.
I moment, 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 panie przewodniczący. Ja podziękuję za wypowiedź w stosownym czasie. Inna, inny obszar, który tu siłą rzeczy daje o sobie znać, to jest świadomość mieszkańców. Pani burmistrz mówi o kampanii, która pewnie będzie prowadzona zarówno przez poszczególnych kandydatów, jak i przez miasto, kampanii zmierzającej do, do uświadomienia społeczności naszego miasta, w którym okręgu y, y, głosują, gdzie głosują, który blok powiedzmy, który, która klatka, w którym miejscu ma iść i głosować i na, na którego kandydata, bo tak to rozumiem. Bo może być taka sytuacja. I pewnie, pewnie czeka nas oprócz tej, tej y, sierżężnej pracy, która została wykonana, jeszcze następny, następny krok, który czy będzie polegał na uświadomieniu mieszkańców, że tak powiem, technicznej, technicznego sposobu głosowania.
Dziękuję. Koleżanka Sylwia.
Ja osobiście jestem za jednomandatowymi okręgami wyborczymi, bo ponieważ oznacza to, że każdy okręg, tak, nawet najmniejszy, ma swojego przedstawiciela w Radzie i to jest jak najbardziej, myślę, sprawiedliwe. Wtedy jest jak najlepszy dostęp do, do decyzji podejmowanej w mieście i dotyczy to nawet tych najmniejszych okręgów, ponieważ tutaj też się tak zdarza, że z jakiegoś tam rejonu jest na przykład pięciu radnych, a w jakimś rejonie tego nie ma, tak? Więc ja to uznaję za, za całkowicie zasadne. I tylko pytanie mam do pana sekretarza że, o te wszystkie takie mm, dziury, które są w tym wszystkim, tak? Ponieważ w niektórych miejscach nie ma y, podanej liczby mieszkańców, y, konkretnych tam y, siedziby komisji, tak, wyborczej. Nie, zdarzają się takie miejsca, które są, że tak powiem, puste, tak? Ale to chyba zależy od tego, że jeszcze do końca nie ma docelowo wyznaczonej ilości mieszkań, tak? Mieszkań, mieszkań. Ta taka tabelka, która jest po prawej stronie, tak? Ze względu na to, że pewnie tam się coś jeszcze buduje, tak? Albo...
Proszę sekretarza o...
O, przepraszam, ja dostałam na maila, dostałam na maila troszkę okrojoną wersję.
Nie, wszystkie dziury są zatkane.
Wszystkie dziury są uzupełnione. Dobrze, jeszcze jedno pytanie mam w takim razie.
Te dziury, Sylwia, to możliwość przesiedlenia.
Proszę nie przeszkadzać.
Nie, nie, ponieważ ja, ja poprosiłam o to, żeby nie dostawać materiału w formie papierowej, tak? Ze względu na to, że zamierzam oszczędzać środowisko i czas pani, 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 pani Krysi. Pytanie mam, ponieważ tam jest wszystko popisywane na zasadzie od skrzyżowania do skrzyżowania, od, czy, czy nie ma takiej możliwości, żeby wyszczegółowić te numery bloków? Ponieważ ludzie mogą się czuć zdezorientowani. Dziękuję.
Tak, mogę? Więc kilka uwag odnosząc się do tej ostatniej.
Proszę.
Przepisy mówią o określeniu w załączniku do tejże uchwały granic. I tu, jak widzicie Państwo w załączniku do uchwały, są tak szczegółowo opisane. Oczywiście one dla innych są też niezwykle nieczytelne, dlatego jest ta mapa. I w tymże załączniku do uchwały mamy opis granicy zewnętrznej, także ona jest konsultowana i taka jest metodyka opisywania tegoż zagadnienia. Także tutaj faktycznie one są niewygodne. Niemniej jednak jest to taki wymóg zarówno wytycznych Państwowej Komisji Wyborczej, jak i przepisów. Także
Trzeba na duży ekran wrzucić to, co tam jest na tym małym, będzie widać.
tak.
To samo naprawdę
Tutaj w trakcie, w trakcie dyskusji jeszcze się pojawiły takie głosy. Ja nie chcę oczywiście rozwijać tego wątku, bo jest materia niezwykle skomplikowana i mówimy o jednomandatowych okręgach, ale tu pan Ryszard Błoszko powiedział, że możemy coś zmienić. Otóż, proszę Państwa, to jest niezwykle ważna sprawa. Przyjęte okręgi w tej chwili możemy zmienić tylko w sytuacjach, kiedy ustawa na to pozwala. Czyli jeżeli się akurat w którymś okręgu zmniejszy bądź zwiększy, zwiększy się liczba ludzi, są przesłanki do zmiany, także okręgi są stałymi. I na dzisiaj no nie możemy tak, że dzisiaj nam się, powiedzmy sobie, to podoba. W konsekwencji analizy przebiegu wyborów dwa czternaście dwa osiemnaście kadencji mówimy, dojdziemy do wniosku, że coś jest nie tak, to już nie będzie to możliwe, jeżeli nie będą spełnione przesłanki. Natomiast ja myślę, że tutaj czasami ja się spotykam w dyskusji, że mylone są okręgi i obwody. Otóż Państwo w ciągu najbliższych trzech miesięcy od przyjęcia tejże uchwały będziecie podejmowali uchwałę o obwodach głosowania. To są te, te miejsca, te obwody i te siedziby miejsc obwodowych komisji, gdzie będą właśnie mieszkańcy chodzili do głosowania, gdzie będą pracowały gminne, obwodowe komisje wyborcze. Także to będzie dopiero ta uchwała, która w istocie może zmienić dla, dla niektórych mieszkańców w samym dniu głosowania dotychczasową praktykę, ale to będzie przedmiotem najbliższej uchwały. No i to właściwie tyle.
Dziękuję bardzo.
Ja tylko chciałem tu tytułem uzupełnienia, bo mi się źle z tym czuł, bo tą mrówczą pracę wykonały również i przede wszystkim dwie osoby skromne, które siedzą za mną i w nagrody siedzą, także dziękuję im.
Dziękuję bardzo. Kolega Seko Jasio.
Chciałbym się upewnić jeszcze, czy istnieje możliwość, aby to był jeden okręg dwudziestojednomandatowy?
Nie.
No, szkoda. Znaczy generalnie to jest tak, jest jakieś rozwiązanie, ale czy w takich małych miasteczkach ma to jest to racjonalne rozwiązanie? No właśnie, czy ten ustawodawca nie zawsze tak też i kompleksowo i skutecznie pomyślał. W takich małych miasteczkach dzielenie miasta na dwadzieścia jeden kwadracików i tam kierowanie człowieka do jednego miejsca, przypisanie do jednego miejsca. To jest powiem sobie, jesteśmy radnymi miejskimi, a nie okręgowymi. Dlatego też pracujemy dla, dla potrzeb całego miasta i być może właśnie rozsądne byłoby to, żeby właśnie wszyscy mieszkańcy mogli zadecydować o Tych, którzy, o tych dwudziestu jeden, którzy będą ich reprezentowali.
Ale miasto dzieli się na okręgi.
Bo być może będą takie okręgi, gdzie na przykład nie będą mogli zagłosować na przykład na ciebie.
Janek, starożytni Rzymianie wymyślili dura lex sed lex.
Ja wiem, no, dlatego mogę tylko i wyłącznie skomentować poza tym. Natomiast, natomiast czy to jest dobre rozwiązanie, czas pokaże. To, to już mówiłem wcześniej, czas pokaże. Ja twierdzę dzisiaj, że to nie jest dobre rozwiązanie.
Dziękuję bardzo, Piotr, proszę kolega Piotr Feliks.
Dziękuję. Ja również chciałem się wypowiedzieć na temat jednomandatowych okręgów wyborczych. Uważam, że jest to dobry pomysł, aczkolwiek nie w tym, nie w tej formie, jaka to jest. Wiem, że nie mamy na to wpływu. Uważam, że rozwiązaniem lepszym byłoby takie rozwiązanie, jak właśnie tutaj Janek powiedział. Jeden okręg wyborczy, z którego każdy mieszkaniec będzie mógł głosować na kogo chce, bo w tej chwili będzie sytuacja taka, no było podobnie w, w poprzednich wyborach, ale będzie sytuacja taka, że na przykład mieszkaniec danej ulicy nie będzie mógł zagłosować na tego, na kogo chce, tylko będzie zmuszony do głosowania na przykład, albo w ogóle nie pójdzie na wybory, głosować tylko na tych kandydatów, którzy są z danego okręgu. Uważam, że powinno to być, to jest rozwiązanie niezbyt dobre na nasze miasto, ogólnie na małe miasta. Rozumiem takie rozwiązanie, ja wiem, nie, tylko chciałem się powiedzieć po prostu, ja rozumiem, że nic nie możemy zrobić. Takie rozwiązanie uważam dobre jest dla dużych miast, chociażby, dam tu przykład Warszawy, no jest to olbrzymie miasto, gdzie są dzielnice, gdzie niektórzy mieszkańcy nawet nie wiedzą, gdzie dana dzielnica jest. No ale Giżycko, proszę Państwa, no Giżycko jest małym miastem i uważam, że wszyscy mieszkańcy powinni móc decydować o każdym, o każdej jego części. A tutaj, no nie wiem, to, to, to będzie tworzyło jakiś podział. No, czy to się sprawdzi, to tak jak Janek, Janek Sekta powiedział, czas pokaże. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę kolega Iwaszkiewicz.
Ja nie, ja nie pamiętam, ale zdaje się, w kodeksie wyborczym jest y, próg liczby mieszkańców, czyli trzydzieści tysięcy, tak? Jaki jest próg trzydzieści tysięcy dla jednomandatowych okręgów?
Nie. Mowa, mowa jest o gminach.
No właśnie.
Dopiero gminy na prawach powiatu mają okręgi w okręgach pięćdziesiąt tysięcy.
Aha, no właśnie, to być może.
Tak?
Ja już chciałem zaproponować, żebyśmy zmniejszyli liczbę mieszkańców, to nie będzie problemu, ale to w takim razie pomysł nie warty rozważenia. Ale wracając, wracając do wątpliwości i do reprezentatywności, nazwijmy to, próby, to chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli to ma być próba reprezentatywna, to, to musi być podział na okręgi, dlatego już wcześniej mówiłem, różna jest gęstość zaludnienia w, w różnych rejonach miasta i wtedy pewne rejony byłyby, no, miałyby preferencje, to po pierwsze. Tak, no niekoniecznie, potencjał by był większy, tak? Czyli, czyli musimy o tym pamiętać, że ta próba musi mieć swoją reprezentatywność, poza tym listy do głosowania. Tu podnosicie panowie takie wątpliwości, to sobie dywagujemy teoretycznie, bo i tak nie ma wpływu, że ktoś nie pójdzie, na kogoś tam zagłosuje, ale jakby była jedna lista na całe miasto, to jakby była książeczką taką stustoronnicową, można sobie wyobrazić taką sytuację, też by ludzie mówili, że nie mogą znaleźć kogoś, albo jest pięć o takim samym imieniu.
Nie. Karteczka jest jedna i dwadzieścia jeden nazwisk.
Czemu dwadzieścia jeden? Kandydat, kandydatów mogło być dwustu dziesięciu na przykład, tak?
Nie, kandydatów jest A, okej, sorry, no tak, no tak.
I by było pięciu o tym samym imieniu i nazwisku, I, i też powiedzieliby, że nie mogą wybrać na przykład, tak?
Jeszcze jak zechcą dołączyć do tej informacji zdjęcia.
Także zagrożeń też jest dużo.
I Waszkiewicz junior, i Waszkiewicz senior.
No.
No.
Dziękuję bardzo. Kolega Andrzej Jelec.
W sensie dyskutujemy o rzeczach y, tylko po to, żeby dyskutować.
Dyskusja akademicka.
Y, no niestety, y, kodeks wyborczy jest jaki jest, reguły, reguły ustalania okręgów wyborczych zostały ustalone w ustawie. I jeżeli chcemy na ten temat dyskutować, to ja mam propozycję, słuchajcie. Zaprośmy paru posłów i wrzućmy im ten temat do przedyskutowania. Może jeszcze przed upływem naszej kadencji zmienią prawo wyborcze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Koleżanka Małgorzata Szumska.
Ja nie chciałabym tutaj wypowiadać się na temat podziału na okręgi, ponieważ Państwo faktycznie zrobili bardzo mrówczą pracę, licząc te wszystkie głowy, że tak określę, i myślę, że to była strasznie trudna praca, żeby nie zgubić e, e, któregoś domu, a myślę tak teoretycznie odpukując, że może się i zdarzy tak, po prostu miejmy nadzieję, że nie. Nie, nie zdarzy się, super. Więc jakby myślę, że tutaj ten podział na ulice Państwo, mając takie doświadczenie, na pewno zrobili to bardzo dobrze. Ja natomiast chciałabym, może to nie tyle ma związek z uchwałą, ale jednak kiedy, kiedy analizowałam tę uchwałę, stwierdziłam, że faktycznie dla mieszkańców będzie to ogromna rewolucja. Ja już nie mówię tutaj o pewnym sposobie, ale o chociażby właśnie o siedzibach. To jest chyba taki rok przełomowy, w którym może być lekkie tąpnięcie, jeżeli chodzi, znaczy lekkie, duże tąpnięcie, jeżeli chodzi o frekwencję. I bardzo źle by się stało, gdyby mieszkańcy właśnie z tego powodu, że nagle znaleźli się w zupełnie innym okręgu, muszą głosować w zupełnie innej siedzibie, bo takich sytuacji będzie sporo, ja już to analizowałam, e, gdyby stwierdzili, jak taki bałagan ktoś robi, to ja i tak na to nie pójdę, bo wiemy, że i tak wiele osób zareaguje. I myślę, że tutaj te dwa lata, od kiedy uprawomocni się nasza uchwała, to będzie takie ogromne zadanie i dla e, władz miasta, i dla radnych, i dla mediów, e, żeby faktycznie bardzo dużą kampanię informacyjną zrobić, żeby e, wytłumaczyć to mieszkańcom i zachęcić ich właśnie tłumacząc, że to jest ten jeszcze większy wpływ e, mieszkańców na, na to, co się będzie działo w mieście, bo obawiam się, że może być właśnie w, tych, w tym pierwszym roku wyborów, szczególnie z tym szacunkiem dla starszych ludzi, którzy wiele lat głosowali w tym samym miejscu, a tu się okaże, że oni pójdą tam, e, okaże się, że w innym miejscu po, powinni głosować i oni nie pójdą e, w to drugie miejsce, więc myślę, że te dwa lata powinniśmy wszyscy poświęcić na taką dużą akcję informacyjną, jeżeli chodzi o okręgi i o miejsca głosowania.